Zawsze marzyłaś o Love Letter Top, ale boisz się ilości ażuru, jaki projektantka tutaj nam zaproponowała i boisz się, że nie poradzisz sobie z językiem angielskim? Zapraszam Cię do obejrzenia tego filmu. Cześć! To Najpiękniejsza. Witam Cię na moim kanale. Jestem Gosia, a to jest kanał Knit Najpiękniejsza. W dzisiejszym odcinku ogłaszam KAL. Ogłaszam KAL na Love Letter Top. I będzie to darmowy KAL w grupie na Facebooku. Zacznijmy więc od wzoru. Love Letter Top jest wzorem Kutowej Kiki Weroniki Lindberg i możesz go znaleźć na Ravelry, jak również na stronie Weroniki. I kosztuje on pięć dziewięćdziesiąt euro. Myślę, że to jest taka standardowa cena jak na jej e, stronę, jeśli chodzi właśnie o topy. Wzór ten został opublikowany w lipcu e, dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, więc ma niecałe dwa lata i ma ponad chyba osiemset e, projektów na Ravelry, o ile dobrze pamiętam. Jak widzicie, ja sama wydziergałam dwa te topy. Zrobiłam je w zeszłym roku. Jeden jest właśnie w kolorze niebieskim. Ja to sobie zerknę na moje notatki. I jest to kolor sześćdziesiąt czterdzieści cztery i jest to linę, jedna z sugerowanych włóczek. I drugi top zrobiłam w kolorze czerwonym. Jeśli chodzi o rozmiary, rozmiarówka zaczyna się od rozmiaru X S, a kończy na pięć X L, więc mamy tutaj bardzo szeroki przekrój, jeśli chodzi o rozmiary i myślę, że każdy znajdzie dla siebie odpowiedni rozmiar. Dodatkowo Kika nagrała filmik ogólnodostępny na YouTubie, jak zrobić ten top, więc myślę, że nie będziesz miała problemu z niektórymi bardziej skomplikowanymi technikami, ściegami, które tutaj Kika użyła. Pokazuje, jak zrobić bąbelki, jak e, zrobić e, właśnie tutaj te serduszka i przy, praktycznie, praktycznie każdy diagram, który jest dostępny we wzorze. Więc myślę, że to jest bardzo miło z jej strony, że udostępnia takie materiały, które każdy może wykorzystać. Jeśli chodzi o próbkę, próbkę robimy w okrążeniach i Kika nam tutaj podaje próbkę robioną właśnie tym ściegiem ryżowym i drugą próbkę robioną już tutaj pierwszym e, pierwszym schematem. Ja zrobiłam tylko tą próbkę pierwszym schematem i jest ona prawie idealna. Myślę, że chyba pół oczka mi tam się różni, ale po praniu myślę, że to wszystko się zmieni i będzie w porządku. I jeśli chodzi o włóczkę, jaką sugeruje projektantka, jest to włóczka Line od Sandnes Garn, Bell od Dropsa, Muskat od Dropsa. Sugeruję również ten Line trzymany po-, podwójnie i Pure Silk od Knitting for Olive też trzymany podwójnie. Ja w moim pierwszym topie użyłam linę od Sandnes Garn w tym kolorze niebieskim i jest to kolor sześćdziesiąt czterdzieści cztery i uważam, że jest rewelacyjny dla mojej takiej słowiańskiej blondyn, blondi urody, e, pasuje jak najbardziej. Drugim, e, drugi top zrobiłam z innej włóczki, która jest bardziej sztywną włóczką i nie pamiętam, a ją kupiłam właśnie tutaj w Szwajcarii. Postaram się może gdzieś znaleźć, jak ona się nazywa. I jest ona właśnie taka grubsza, sztywniejsza bawełna, mimo iż też w pięćdziesięciu gramach było około stu metrów. Um, ale nie polecam tej włóczki. Myślę, że coś bardziej takiego lejącego, co może właśnie zawiera troszeczkę wiskozy, co układa się tak bardziej właśnie e, opływająco, e, będzie, będzie lepszym rozwiązaniem. Ja planuję zrobić mój Love Letter Top z włóczki Linea Pura Solo Lino od Lana Grossa i w stu, nie, i w pięćdziesięciu gramach mamy tutaj sto dwadzieścia metrów Recycling Linen, czyli wiskoza, i linen dwadzieścia procent. I zrobiłam tą włóczkę właśnie w okrążeniach, nie wygląda to za, za fajnie, ale jest ona właśnie taka lejąca się. Wydaje mi się, że właśnie z tej włóczki, która jest właśnie taka lejąca, miła, przyjemna, ten top będzie idealny i też będę go nosić tak jak noszę ten właśnie niebieski bardzo często. Co jest jeszcze ważne i o czym chciałabym Ci wspomnieć, jeżeli będziesz drukować wzór, wydrukuj go w kolorze, bo tam w tych schematach są, e, są obszary zaznaczone, gdzie trzeba powtórzyć dany wzór. I ja raz już zrobiłam ten błąd, że wydrukowałam tylko biało-czarne i nie zauważyłam, że tam było właśnie obramowanie i trzeba było tylko powtarzać ten wzór i musiałam, zajęło mi to jakiś, jakąś chwilę, żeby zrozumieć, gdzie robię błąd. Tak na marginesie. Taki mój tip.
Więc tak, to jeśli chodzi o próbkę i jeśli chodzi o wzór. Co mogę Wam powiedzieć z mojego doświadczenia z tym topem? Ten top w tym kolorze niebieskim mam w rozmiarze medium. I mierzyłam go przed filmem, żeby sprawdzić, ile on ma tutaj szerokości i ma czterdzieści pięć centymetrów, czyli czterdzieści pięć razy dwa, czyli dziewięćdziesiąt, a ja w obwodzie biustu mam sto centymetrów, więc ta, ta bluzeczka się troszkę, troszkę rozciąga, ale mi to w ogóle nie, prze, nie przeszkadza i uważam, że właśnie fajnie mm, wygląda, jak jest troszeczkę luźniejsza. I to jest rozmiar M. Na tym ta czerwona, ta czerwona jest w rozmiarze S, bo wydawało mi się, że właśnie ta M-ka troszkę jest za duża. I jak możecie zauważyć, tutaj mamy te cztery, pięć listki, a tutaj mamy już cztery, więc ona automatycznie tutaj jest mniejsza. Myślałam, że właśnie będzie S-ka troszeczkę ciaśniejsza, ale tak naprawdę ona jest tutaj troszeczkę mniejsza. A jeśli chodzi o właśnie o biust, o tutaj resztę ciała, nie za bardzo, nie za bardzo się różni, przynajmniej dla mnie. Może to właśnie wina e, tej włóczki, którą, którą tutaj użyłam. Więc top jest robiony od góry do dołu. Najpierw zaczynamy plecki, robimy panel tutaj do, e, do podkroju na pachy. Później zaczynamy jedną stronę, drugą stronę, łączymy, przerabiamy do pach, łączymy wszystko w okrążeniach i jedziemy do dołu. Mnie bardzo urzekły te bąble. <laughs> Nie wiem, tak te bąble pięknie wyglądają na tym sweterku. Wiem, że niektóre osoby pomijają bąble. Nie wiem, nie lubią bąbli. Ja lubię. Jeżeli chcemy właśnie przedłużyć sweterek, jest tutaj moment, sweterek top, jest tutaj moment, nawet on jest zasugerowany we wzorze, właśnie tutaj w tej dolnej części, że możemy zrobić jeden dodatkowy rząd danego diagramu i wtedy ten sweter, ten sweterek, czego ja mówię sweterek, ten top nam się ładnie przedłuży i wszystko będzie takie jednolite, jak powinno być. A teraz przejdźmy do kalu. Więc kal zacznie się pierwszego maja Myślę, że to jest wystarczający czas, żebyś zastanowiła się, czy chcesz wziąć udział w tym kalu i zamówiła włóczki takie, jakie chciałabyś użyć, żeby zrobić swój Love Letter Top. Kal odbędzie się na Facebooku. Stworzyłam grupę prywatną, którą znajdziesz w opisie do tego filmu. Jeśli chcesz dołączyć do kalu, bardzo Cię proszę, żebyś mi przysłała potwierdzenie, że posiadasz ten wzór. Może to być screenshot zamówienia, może być to screenshot wzoru, może być to zdjęcie fizycznej kopii. Wszystkie tutaj opcje są dozwolone. Po prostu musisz udokumentować, że posiadasz ten wzór. Więc kal odbędzie się tylko na Facebooku, nie będzie kalu na Instagramie. Myślę, że większość osób jednak posiada Facebooka i na tą formę się zdecydowała. Będę akceptować zaproszenia bardzo prawdopodobnie po dwudziestym szóstym kwietnia, więc jeżeli wyślecie mi screena i wyślecie request do grupy, bądźcie cierpliwe, ja przez to przejdę i zaakceptuję e, każde zgłoszenie, które spełni właśnie ten warunek posiadania wzoru. Ja jestem bardzo podekscytowana, bo to jest pierwszy kal, który będę organizować i postaram się e, pomóc Wam i myślę, że wszystkie będziemy sobie tam e, pomagać, żeby zrobić razem ten Love Letter Top. O czym jeszcze nie wspomniałam, jak długo będzie e, trwał ten kal. Myślę, że grupa będzie otwarta przez dwa miesiące. Myślę, że to jest wystarczająca ilość czasu, żeby zrobić ten top. Ja sama pierwszy top wydziergałam w miesiąc. Ale wiecie, <laughs> to jest, to jest, jestem szalony człowiek, jak ja się dorwę do jakichś ażurów, tak potrafię dziergać i dziergać, ale ten wzór też jest uzależniający, bo masz tutaj właśnie takie krótkie sekcje różnego rodzaju właśnie ażuru i chcesz przejść do kolejnej, chcesz zobaczyć, co zrobić w kolejnym kroku, więc myślę, że większość z nas wydzierga go w przeciągu miesiąca, ale myślę, że właśnie te dwa miesiące, żeby grupa była otwarta, będzie wystarczające dla każdego. Przygotowałam dla Was jeszcze rozdanie. Jedna osoba może dostać ten wzór za darmo, ale jest kilka warunków. Pierwszym warunkiem jest subskrypcja mojego kanału. I bardzo Cię proszę, żebyś przynajmniej właśnie na ten czas, kiedy będzie trwało to rozdanie, zmieniła ustawienia swojego profilu na publiczne, ponieważ ja muszę zweryfikować, że faktycznie subskrybujesz mój kanał. Jeżeli masz je ustawione jako prywatne, niestety nie kwalifikujesz się do tego rozdania. A wiem, że tak naprawdę dwadzieścia procent tylko moich subskrybentów ma profil publiczny, więc myślę, że na moment tego rozdania, jeżeli chcesz wziąć w nim udział, musisz zmienić ustawienia na publiczne, żebym ja mogła zweryfikować subskrypcję tego kanału. Drugim warunkiem jest posiadanie konta na Ravelry, ponieważ przez Ravelry mogę właśnie zakupić i wysłać bezpośrednio ten projekt do Ciebie. Nie ma opcji niestety zakupu tego wzoru jako prezent na stronie Kiki. Właśnie patrzyłam, sprawdzałam tą opcję, niestety jej nie widziałam, ale przez Ravelry mogę wysłać ten wzór bezpośrednio do Ciebie, więc posiadanie konta na Ravelry jest drugim warunkiem. I trzecim warunkiem jest napisanie komentarza. I chciałabym bardzo, żebyś w tym komentarzu napisała, za co najbardziej siebie lubisz. Tu nie chodzi o mnie, tak? Tu nie chodzi o mnie, za co wy lubicie mnie. <laughs> Nie. Za co ty najbardziej siebie lubisz. Może być to cecha charakteru, którą uwielbiasz w sobie. Może być to, nie wiem, jakaś cecha fizyczna, nie wiem, piękne włosy, niebieskie oczy, yy, długie paznokcie. Co tylko chcesz. Chciałabym, żebyś napisała, za co się najbardziej lubisz. Czekam na Wasze komentarze do piętnastego kwietnia i piętnastego kwietnia wieczorem wybiorę najlepszy, taki najbardziej przemawiający do mnie komentarz, który ujmie, ujmie mnie za serce i ogłoszę wtedy w kolejnym filmiku, kto otrzyma ten wzór. Więc pamiętajcie, subskrypcja i konto publiczne, konto na Ravelry i komentarz. Mam nadzieję, że Cię zachęciłam do udziału w tym kalu i że dołączysz do naszej grupy na Facebooku, gdzie będziemy razem dyskutować i działać i tworzyć ten oto piękny Love Letter Top. Dziękuję Ci serdecznie jeszcze raz za oglądanie tego filmiku i do zobaczenia w kolejnym. Pa! Wasza najpiękniejsza!